Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale. Fame odkrywa karty dokładnie 15 lipca o godzinie 20 w poniedziałek konferencja, na której no, oczywiście część bohaterów, którzy zostali już oficjalnie ogłoszeni, tutaj są na plakacie, natomiast cała karta walk na narodowy półtorej miesiąca przed ma zostać odkryta. Z tego co wiem, to jest oczywiście wszystko dopięte, natomiast ja nie znam całej karty walk. Też jedno zestawienie, które już zostało ogłoszone, miało wyglądać inaczej. Dużo było tutaj perypetii mieli organizatorzy z niektórymi starciami. Nie wiem też, jak zakończyła się ostatecznie historia ze starciem, które miało się odbyć jednego z dużych rozmiarowo freaków z jednym z najlepszych sportowców, którzy są we freakach bardzo, bardzo długo. Natomiast czy ta walka dojdzie do skutku ze względu na pewne ostatnie wydarzenia, może być różnie, nie wiem. Natomiast mam nadzieję, że tak, bo to by była jedna z fajniejszych walk. Na pewno chętnie bym zobaczył wielkiego gabarytowo freaka właśnie z bardzo porządnym sportowcem, ale dużo, dużo mniejszym. To jest coś, co się idealnie wpisuje we freaki i tu sportowców widzimy w takim zestawieniu bardzo chętnie, więc uważam, że tu się wszystko zgadza. Ci, którzy szybko się domyślają, to wiedzą, o jakie starcie chodzi, a ci, którzy się nie domyślają, to jak dostaniemy oficjalną już rozpiskę, to wtedy wam powiem, czy to starcie jest, czy go nie ma. Mam nadzieję, że będzie, bo ono jest absolutnie, jak dla mnie, jednym z topowych. Wszystkie karty zostaną odsłonięte i wtedy myślę, że też nagramy taki materiał oceniający, czy jak realnie to wszystko wygląda, czy uda się sprzedać narodowy, czy Fame może liczyć na bardzo wysoki wynik pay-per-view. Widzę, że powoli gra medialna się zaczęła, też Kasjusz się już pojawia w różnego rodzaju programach, już tam szczypie Tomka, także fajnie, fajnie się to wszystko zaczyna kręcić. I tak jestem zdania, że tutaj na przykład Diablo to jest zmarnowany trochę potencjał, bo akurat Pasza nie jest odpowiednim rywalem w moim odczuciu dla Krzyśka. To są friki, to są konferencje, tak jak jedynym zawodnikiem, z którym walka ma sens pod względem i show, i walki, no to jest oczywiście Kasjo dla Adamka, dla Włodarczyka też by się tutaj kilku zawodników znalazło, więc ten dobór mi osobiście się nie podoba, ale też wiem, czym został kierowany. Także na razie, z tego co wiem, zapowiada się nieźle. Sam jestem ciekaw, bo też nie, tak jak mówiłem, nie znam wszystkich zestawień, ich będzie sporo, także też czekam na ten poniedziałek, co tutaj Fame zaoferuje i jak realnie będzie to wszystko wyglądać, czy będzie też jakaś trochę odświeżona machina promocyjna, no bo bez wątpienia, jeżeli atakuje się stadion, no to też musi być ta promocja zrobiona naprawdę mocno. Fame raczej stara się też korzystać zawsze z jakichś nowych nowinek technologicznych, nowych możliwości sprzedaży swojego produktu, więc myślę, że tutaj też ten poziom zostanie zachowany. Też jestem ciekaw z tego względu, bo jest kilka postaci, tak jak już mówiłem wcześniej, które nie wystąpią na stadionie, nie dlatego, że Fame nie chce, Fame by chciał, ale dlatego, że nie mogą. Natomiast już teraz, kiedy została zapowiedziana gala na stadionie i raczej nic nie będzie z innego projektu, który miał być grany, no to mogę wam już tutaj powiedzieć, że Fame realnie, docierały takie przecieki, ale Fame realnie myślał o tym, aby zrobić też jeszcze jedną galę przed jeszcze stadionem. To niektóre walki byłyby tam też eliminatorem takim jakby do stadionu, natomiast też Fame miał tutaj niszę na to, żeby te swoje takie dymogenne bardzo zestawienia, które ludzie chcą zobaczyć, a których stadion nie przyjmie, no zrobić właśnie tam. Także chcieli tutaj upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, zrobić tą jedną galę mniejszą właśnie z tymi wszystkimi zadymiarzami zakazanymi. No, natomiast tutaj na stadionie jednak zrobić takie bardziej sportowe widowisko. Tak się jednak nie stało, no być może jednak, no nie był to chyba dobry pomysł, lepiej zrobić chyba taką galę po stadionie, no bo tutaj dwie gale w tak krótkim czasie, pierwszy raz atak na stadion, no to mogłoby się po prostu skończyć jakąś katastrofą, jakimiś problemami, których gdzieś może pożarami małymi, których już później nie dałoby się ugasić, także myślę, że no chyba, że dzisiaj nam powiedzą, że jednak coś takiego będzie, no ale wydaje mi się to mało prawdopodobne. Raczej z tego pomysłu zrezygnowali. Nie wiem, jak jest na ten moment, wiem, że jeszcze niedawno raczej było tak, że była rezygnacja z tego pomysłu, ale być może też coś się w tej kwestii zmieniło, także sam jestem bardzo, bardzo ciekaw, bo dużo informacji może się pojawić 15 lipca. Druga część tego materiału, w zasadzie niekończący się temat cen pay-per-view w DAZN-ie, do których już powoli przywykliśmy. DAZN ogłosił kolejne ceny na swoje najbliższe wydarzenia i słuchajcie, znowu jest ciekawie. Jake Paul kontra Mike Perry. Przypominam, Paul miał walczyć z Mike'em Tysonem, ale ten już praktycznie chodzi o lasce i nie dopuszczono go do walki. Okazuje się, że dalej są plany zrobienia tej walki w listopadzie. Cały czas ten termin jest zarezerwowany. Nie wiem, czy dalej Netflix jest tym zainteresowany, bo przypominam, że na Netflixie Paul miał bić się z Mike'em Tysonem, no ale kiedy okazało się, że Mike nie może walczyć, no to wskakuje Mike Perry, który świetnie sobie radzi w walkach na gołe pięści w ostatnim czasie. Natomiast tu nie będzie gołych pięści, tu będą rękawice. Mike Perry to chyba w ogóle ma jakąś walkę w boksie z 10 lat temu, jedną przegraną, ale później już chyba nie walczył. Natomiast no, Jake Paul wiadomo, cały czas przygotowany, cały czas trenuje, cały czas gdzieś tam polepsza te swoje umiejętności. Jak na człowieka, który od youtubera startował, od statusu youtubera, to no radzi sobie całkiem przyzwoicie, no i widocznie robi na tyle duże zasięgi, że jednak ludzie wciąż braci Paul chcą oglądać. Natomiast cena DAZN w Polsce za to wydarzenie to 80 zł. O Jezus Maria.
Jeszcze wykupiony dostęp. I powiem tak, bo wiem, że niektórym się może nie chce słuchać, że ciągle tutaj narzekam na to pay-per-view, ale słuchajcie, na tą rozpiskę, ja pomijam, że ta walka nie jest w ogóle interesująca, ale na tą rozpiskę, gdzie ta cena jest tak duża, odkurzono jeszcze Julio Cesara Chaveza Jr., <laughs> który ostatnie lata już nie walczy, przebiera się za kobietę, oddaje się urokom życia. Świetnie, niech się bawi. Natomiast po co on jest odkurzony i wskakuje na taką rozpiskę, na takie drogie pay-per-view? No, w głowie się po prostu nie mieści. Dlaczego też mówię? Bo mamy też kolejną galę w DAZN, gdzie Terence Crawford będzie mierzył się z Madrimowem w walce wieczoru. No i słuchajcie, tu też trzeba dużo zapłacić, bo to jest 90 zł. Ale tutaj, jak ty płacisz, to wiesz, za co płacisz, bo tutaj masz po prostu wołowinę premium. Tam masz jakiegoś starego, przydrożnego, jakiegoś przydrożną wieprzowinę, starą, nieświeżą, a tutaj za cenę minimalnie większą masz jednak najwyższej jakości wołowinę. No to tu faktycznie możesz powiedzieć, że wiesz, za co płacisz, bo masz walkę Madrimowa z Terencem Crawfordem, jednego Crawford absolutnie top 3, dla niektórych top 1 pięściarzy bez podziału na kategorie wagowej. U mnie osobiście jest w trójce razem z Usykiem i Inoue. Natomiast co jeszcze? Tu jest walka Andy'ego Ruiza z Jarenem Millerem, która też zapowiada się na świetną bitkę, niesamowitą ilość uderzeń pewnie zobaczymy. Młodziutki Jared Anderson, jeden z najbardziej gorących prospektów, zmierzy się z tym, z kim większość boi się walczyć, Martin Bakole. Isaac Cruz z Jose Valenzuelą, także Dawid Morrell z Kalajdzicem. Także tutaj naprawdę dostajemy świetną kartę za wysoką cenę, ale za to świetną kartę. Natomiast to, co dostajemy na gali Paul Perry, no to jest po prostu mizeria i słabizna, łącznie z tą walką wieczoru. Oczywiście ta cena podyktowana jest tym, że wciąż Paul ma tą wysoką popularność, natomiast o ile uważam, że ta walka z Mike'iem Tysonem faktycznie pewnie w Stanach Zjednoczonych wciąż by ludzi przyciągnęła, bo wciąż jednak Mike Tyson ma to coś, że ludzie chcą go zobaczyć, natomiast też ja mam wątpliwości co do tego, czy też ta walka nie będzie odbywać się zgodnie z jakimś scenariuszem, bo ciężko mi sobie wyobrazić, że Mike'a Tysona na emeryturze nokautowanego przez Jake'a Paula, a wydaje mi się, że jeżeli ta walka będzie się odbywać normalnie, odbyłaby się na normalnych zasadach, to to musiałoby się skończyć tym, że żelazny Mike zostałby tutaj raczej ośmieszony. Natomiast wydaje mi się, że to raczej jest niemożliwe i tutaj to jest Netflix, więc kto wie, jak to będzie wyglądało. To tyle, otrzymajcie się, heja.